Dzień dobry Państwu, witamy w Telewizji Zabrze, gdzie każdego dnia prezentujemy to, co ważne i inspirujące. Od wydarzeń kulturalnych przez społeczne inicjatywy, aż po rozmowy z ludźmi, którzy mają realny wpływ na Zabrze. Bądźcie z nami, zaczynamy.
Za nami uroczysta inauguracja roku akademickiego na Wydziale Inżynierii Biomedycznej Politechniki Śląskiej. Wraz z początkiem października na Wydziale Inżynierii Biomedycznej Politechniki Śląskiej rozpoczął się nowy rok akademicki pełen świeżych perspektyw i naukowych wyzwań.
Ten rok jest wyjątkowy dla naszego wydziału. Otwieramy nowy kierunek, który przerósł nasze najśmielsze oczekiwania. Ilość studentów była zaskakująca, więc to jest nasza perełka, można powiedzieć.
Jest to pierwszy kierunek taki w Polsce, technologia inżynierstwa w kryminalistyce, bo większość kierunków oferuje po prostu sam licencjat po kierunku kryminalistycznym.
W tym roku Wydział obchodzi również swój jubileusz piętnastolecia działalności.
To jest bardzo młody wydział, najmłodszy, ma piętnaście lat, ale powstanie tego wydziału było świetnie przygotowane i myślę, że to jest taki model, jak należy tego typu przedsięwzięcia czynić. To były osoby z wizją, ale to także był podatny grunt ze strony jednocześnie władz uczelni i także samorządu lokalnego.
To piętnaście lat ciężkiej pracy całej wspólnoty akademickiej naszego wydziału. Dziekanami była pierwszym pani dziekan, pani profesor Ewa Piętka. Ja miałem przyjemność przez osiem lat kierować tym wydziałem, następnie pan profesor Paszenda, a dzisiaj pan profesor Basiaga. Jesteśmy jedynym wydziałem o tej nazwie w Polsce. Odegraliśmy, myślę, istotną rolę, jeżeli chodzi o przyznanie statusu inżyniera medycznego w naszym prawodawstwie.
Wydział Inżynierii Biomedycznej jest młodszym z dwóch wydziałów Politechniki, które mamy w Zabrzu. To są takie perły i zdecydowanie motory rozwoju życia akademickiego i naukowego w naszym mieście. Jako przedstawiciel władz miasta jestem dumny, że w Zabrzu funkcjonują tak ważne dla całej Politechniki wydziały i w ogóle Politechnika Śląska, która no, rozwija się w naprawdę imponującym tempie.
Za czasów, kiedy ja studia zaczynałem, większość publikacji, większość podręczników akademickich pochodziła właśnie z tej, z tej uczelni, z tego wydziału. Także ta wiedza inżynierska, wiedza inżynierii medycznej przekazywana z pierwszej ręki ma niewątpliwie bardzo wysoką wartość.
Mamy bardzo dużo osiągnięć typu certyfikat doskonałości kształcenia, typu nowoczesny budynek, w którym się znajdujemy, który umożliwia studentom prowadzenie zajęć, prac badawczych na wysokim poziomie naukowym.
W dniu uroczystej inauguracji oficjalnie otwarto również pierwsze w Polsce nowoczesne Centrum Kompetencji Chirurgii Robotycznej, gdzie lekarze będą mieli okazję szkolić się w obsłudze robota w warunkach jak najbardziej zbliżonych do rzeczywistej sali operacyjnej.
Centrum ma działać na zasadzie szkoleń, które będą realizowane u nas na Wydziale Inżynierii Biomedycznej.
Te szkolenia mają posłużyć jako wsparcie szpitali, wsparcie zespołów medycznych.
Będziemy współpracowali z najlepszymi, stąd także obecność przedstawicieli z Wielkiej Brytanii. Będziemy z jednej strony starali się wesprzeć zabiegi chirurgiczne, ale także kształtować te kompetencje tutaj na miejscu, gdzie lekarze również będą mogli z tego korzystać, ale myślę, że jako uczelnia będziemy także mogli uczestniczyć w rozwoju naukowym tego typu urządzeń.
W Dzielnicowym Ośrodku Kultury w Pawłowie odbyło się podsumowanie kolejnej edycji konkursu Zielone Zabrze.
Zająłem drugie miejsce w kategorii ogród przydomowy. Jestem mile zaskoczony i to mnie dopinguje do dalszej pracy.
Czy ma Pan jakąś ulubioną roślinę?
Ja jestem fanatykiem róż. To jest taka moja słabość, róże. Mam ich około, około dziewięćdziesięciu, także latem jak to zaczyna kwitnąć wszystko, no to jest poezja.
Czym jest dla Pani ta nagroda?
Satysfakcja. Pierwszy raz po tylu latach dostałam wyróżnienie. Cieszy mnie ten ogród, bo naprawdę to jest mój skarb. Wszystko, co tam jest, każdy kwiatuszek, to jest wszystko dopracowane do szczegółów każdego.
Serdeczne gratulacje dla wszystkich nagrodzonych. Bardzo się cieszę, że mogliśmy docenić, wyróżnić kolejną grupę liderów zielonego piękna naszego miasta. No i czekamy na kolejne edycje, na kolejny rok i liczymy, że rywalizacja będzie jeszcze bardziej zacięta, że uczestników będzie jeszcze więcej, a przez to Zabrze będzie jeszcze piękniejsze, jeszcze zieleńsze.
To jest nagrodzenie mojej pracy, bo ja lubię rośliny, lubię po prostu przebywać na tym balkonie, patrzeć, jak to rośnie, podlewać, no i dbać o to. Pierwsze miejsce to ja od lat zdobywałam, dlatego otrzymałam wyróżnienie też za zaangażowanie i wytrwałość właśnie w kreowaniu tego zielonego balkonu.
Mam ogród przydomowy, wypełniony po brzegi kwiatami. Taki ogród, który jest przyjazny pszczołom, motylom, ptakom. Podlewam go z ujęcia ekologicznego, zbieramy deszczówkę. No ale przede wszystkim mam całe mnóstwo kwiatów od bardzo wczesnej wiosny. W lutym zaczynają kwitnąć śnieżyczki, a potem to właściwie do bardzo późnej jesieni kończy się astrami. No i, no i jest piękny ten ogród, więc cieszę się, że został doceniony.
dwadzieścia dziewięć lat ten konkurs trwa, no i przypominam, że to w ramach Tygodnia Ziemi taka propozycja dla dorosłych, bo Tydzień Ziemi to jest impreza edukacyjna z zakresu ekologii, ale dla dzieci i młodzieży. A stwierdziliśmy, że fajnie, gdyby dorośli też mogli się włączyć w obchody tego tygodnia i to był taki strzał w dziesiątkę. Cieszę się, że to jest kontynuowane i ludzie chcą pokazywać to, co udaje im się wyhodować i jak piękne jest Zabrze.
To był ostatni materiał przygotowany przez zespół Telewizji Zabrze. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.